Myśmy nigdy nie byli w takiej sytuacji historycznej. Mamy największą armię po tureckiej w Europie. Armię NATO oczywiście. Największą armię NATO po armii tureckiej w Europie. Większą niż Niemcy, większą niż Brytyjczycy, większą niż Francuzi. Nigdy tak nie było. Nigdy nie mieliśmy takiego wpływu na to, co się dzieje w Europie. My wszyscy, ja zostałem, myślę, że wy też, jest zresztą liceum Kazimierza Jagiellończyka, a ja mam do drugie Kazimierz, bo mój ojciec był zakochany w Kazimierzu Jagiellończyku. Więc macie tu liceum w Sieradzu. Wszyscy jesteśmy zakochani, słuchajcie, czy większość z nas wychowani w kulcie Polski Jagiellonów, prawda? Że byliśmy wtedy tacy wielcy, tacy mocni. I byliśmy wtedy mocni i wielcy na skalę regionu. A dzisiaj jesteśmy dużo mocniejsi. Dzisiaj naprawdę cała Europa się z nami liczy. Dzisiaj pełnimy rolę przywódczą i nie tylko formalnie poprzez prezydencję w Unii, ale w ogóle. Mamy tę szansę i mamy tę szansę, żeby ją wykorzystać, żeby naprawdę pełnić rolę wiodącą. Tak jak nasze firmy, tak jak nasze dzieciaki, tak jak wy, bez żadnych kompleksów.